O, jest i dozorca.
Tak, to jest Mimi. Mimi tutaj czuwa nad nami.
No ale jest bardzo ładnie, świetne dodatki macie. Są już jakieś roślinki.
Tak, mamy palmę i tam, e, tam na parapecie. E, mały cmentarzyk roślinny.
Ale monstera ma się całkiem nieźle ta tutaj na górze.
Tak, tak, jest tutaj e, czujnie pilnowana przez kota.
A on ci jej nie podjada?
Nie.
No dobra, a co się wydarzyło cykasowi, że tak zżółkł?
Komu?
Komu? Chodzi o tą palmę?
O, chodzi o tą palmę właśnie. Co się wydarzyło? Jakiś pomysł, co mu się mogło przytrafić?
Chyba troszeczkę za mało wody dostał.
Albo za dużo, nie wiadomo.
Albo za dużo.
A kiedy podlewaliście?
Coś poszło nie tak.
Eee,
Hmm. Maryś?
eee, może ty podlewałeś?
<laughs> Nie wiadomo. Bo właśnie z moich obserwacji wynika, że to przesuszenie to nie jest główny grzech, tylko żółte liście to są syndromy przelania.
Wspaniale. Widzisz, Maciek, ja ci mówiłam, że ja, że ja dużo podlewam. Człowiek żył w błędzie, tyle.
No bo to jest zawsze tak, że jak roślinka marnieje, to wszyscy chcą jej dogodzić. I sobie myślę, jak ja mogę to najlepiej zrobić?
Tak, tak, tak.
No może podleję odrobinę, dawno nie podlewałem. Mhm. Tylko że często jest tak, że na wierzchu jest sucho, a jak włożysz palec głębiej, to się okazuje, że tam jest jeszcze całkiem mokro i się wiecznie dolewa, dolewa, dolewa. To jest regularne przestępstwo. A macie jeszcze jakieś rośliny?
Tak, mamy.
Tak?
Zapraszam do drugiego pokoju.
Okej.
Maciek, pochwal się.
Więc mamy jeszcze jeden okaz na parapecie, tak, który pomaga mi w pracy.
Tam jest. Okej. Okay. Mhm. To jest ulubieniec?
Jeszcze walczy.
Tak, jak widać są oznaki walki jeszcze. I ta roślina chyba nie ma objawów przelania, wydaje nam się.
<laughs> A czy to jest roślina, która jest pod twoją pieczą?
Tak, głównie tak.
Dobra, macie coś jeszcze?
Tą już zabiorę i
Okej.
E, mamy jeszcze w kuchni.
pokażemy naszą kolekcję w kuchni.
O kuchni w sumie najczęściej e, pamiętamy, ponieważ jak poję kotka, to, to wylewam na przykład starą wodę do roślinek.
Okay. Aha.
Maurysia tutaj posadzimy na tronie.
Nie, jest wygodnie. Las w słoiku.
Tak, ale las już w słoiku już nie jest lasem w słoiku, ponieważ nie ma już pokrywy.
Częsty widok. Trzeba mieć rękę do słoików. To wcale nie jest takie proste.
No widzisz. Czyli to znowu nie nasza wina.
Nie, zupełnie.
A, te, a ten żółty liść yy,
No właśnie, jak myślisz? Skoro żółty liść, to co?
to z przelania. Czyli jednak ta kocia woda mu nie służy.
Ulolo. To można wyrząć tą ziemię.
A oto na potem.
To może do kota z powrotem. <laughs> Słuchaj. Od stana przynajmniej będzie. No dobra.